Szanowni Państwo, y, jesteśmy w trakcie trzeciej edycji szkolenia z zakresu ochrony przeciwpożarowej w praktyce projektowej. E, Biorąc pod uwagę zainter- duże zainteresowanie wśród uczestników, którymi są między innymi rzeczoznawcy do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych, projektanci, strażacy, e, mamy możliwość e, wymiany doświadczeń, wymiany poglądów. Tematyką dzisiejszej mojej prezentacji było to, w jaki sposób komendant zajmuje stanowisko po przeprowadzonym odbiorze. Komendant powiatowy miejski Państwowej Straży Pożarnej może wnieść uwagi, może wnieść zastrzeżenia, a także wnieść sprzeciw e, w sprawie pozwolenia na użytkowanie. W zależności od stwierdzonych e, nieprawidłowości komendant może zająć stanowisko w formie sprzeciwu, zastrzeżeń bądź uwag. E, Jest to uzależnione od tego, jaki rodzaj nieprawidłowości zostanie stwierdzonych e, podczas czynności kontrolno-rozpoznawczych i co zostanie opisane w protokole z prowadzonych czynności.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj tutaj zaszczyt uczestniczyć w szkoleniu branżystów, branżystów związanych z szeroko rozumianymi instalacjami i systemami zabezpieczeń związanymi z ochroną przeciwpożarową, czy to czynnymi, czy biernymi. No, wykłady bardzo, bardzo ciekawe, jest tutaj wielu, wielu branżystów. Myślę, że możemy z tego korzystać gar-, garściami i tak naprawdę poszerzać swoją wiedzę, nie tylko teoretyczną, ale i praktyczną, dzięki czemu jeszcze bezpieczniej możemy wszyscy funkcjonować.
Tematy poruszane na dzisiejszej konferencji interesują nie tylko projektantów, rzeczoznawców do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych, ale również użytkowników obiektów. Właściwe zabezpieczenie przeciwpożarowe wiąże się po pierwsze z projektowaniem budynku zgodnie z przepisami, normami, zasadami wiedzy technicznej, a później również jego użytkowaniem, przestrzeganiem odpowiednich przeglądów, konserwacji urządzeń przeciwpożarowych i tych wszystkich, które mają wpływ na ochronę przeciwpożarową budynku. Liczna frekwencja na dzisiejszym spotkaniu każe stwierdzić, że zainteresowanie tymi sprawami jest bardzo duże, a my jako Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Pożarnictwa zawsze popieramy takie idee i cieszymy się, że jeden wspólny głos przekazu, który otrzymają projektanci, rzeczoznawcy i użytkownicy budynków, będzie potem służył bezpieczeństwu wszystkich obiektów i osób w nich przebywających.